Dobra, otwieramy. No, to nie jest dobre, ale troszkę można na tym zarobić, bo jak wam urośnie na przykład takie duże gold, to no możecie zarobić. Teraz może coś nowego wyleci. O, no to nie jest takie złe. Jak będzie na przykład gold duże, no to już możecie dużo zarobić. Zostało nam równo 100. Daj coś dobrego. No obok, obok było. No chociaż Parasol Flower niech wydropi. No w końcu! To jest dobre. No i jednorazówka, ale dużo kosztuje. Można nieźle zarobić. Dużo leci tych Rosy Delight. Jedna Elephant Ears mi wyleciało jeden. O, no nieźle. Drugi raz. No nie! No obok! Może w końcu coś lepszego wyleci, a nie to się na mnie uwzięło. No, widziałem tego Elephant Earsa, a on nie wypadł. No dobra, może być. Kantolup. Naprawdę. O. Mityk to już może być, ale takie legendary, rary i uncommony to już nie. No, mityk może być. To trochę niefajnie, że to jest jednorazówka. 47 nam zostało. O, parasol, no nieźle. Jest w końcu! Jakaś Rosy Delight mi wypadła. Jezus! Mi się Celestiale zrobiło. No nie! Obok. O, Rosy Delight w końcu.
Rosy Delight. Trzecia już. Parasol, wiedziałem. No ale w sumie dobrze. No nie, no obok. Elephant Ears było. Rosy Delight i Elephant Ears było obok. Parasol Flower. No znowu. Ostatnie 5 nam zostało. Oby coś dobrego wypadło. Ostatnie. No i wiedziałem. To nara.